Propozycję, ofertę otrzymaliśmy. Miasto Rybnik otrzymało, żeby włączyć się do organizacji tych zawodów Plaża Open. Z tej oferty skorzystaliśmy. Cała impreza będzie transmitowana przez Telewizję Polską. No trudno było nie skorzystać z tej oferty, dlatego że raz otwieramy za niedługo nasze zmodernizowane kąpielisko, na którym będą trzy boiska do siatkówki. Z tego miasta, może z okolic miasta Rybnika pochodzi najlepszy siatkarz plażowy.
W ramach Plaża Open będzie organizowany turniej mężczyzn w ramach Mistrzostw Polski oraz turniej kobiet w ramach Mistrzostw Polski, ale prócz tego mamy przygotowane różnego rodzaju animacje, atrakcje, konkursy dla publiczności, bo dobrze wiemy, że siatkówka plażowa to jest bardzo rodzinny sport, sport, który jest nastawiony na dobrą zabawę, a jednocześnie poprzez tą zabawę upowszechnianie zdrowego stylu życia i siatkówka naprawdę trafia do całych rodzin i to nas cieszy, że przychodzą właśnie rodzice z dziećmi. My też staramy się przygotować odpowiednie animacje, konkursy, zabawy, żeby każdy był zadowolony. Akurat specyfika miejsca w Rybniku skłania do tego, żeby naprawdę wykorzystać to na maksa i zrobić dobrą imprezę dla wszystkich mieszkańców miasta na profesjonalnym poziomie. Będziemy się o to starali.
Plaża Open jest to cykl turniejów, który na początku był skierowany tylko i wyłącznie do osób, które miały ochotę w siatkówkę pograć, aby przyjechać, aby zagrał ojciec z synem, ojciec z córką i taka była początkowa formuła tego. Natomiast wraz z zapotrzebowaniem środowiska, przede wszystkim na profesjonalne turnieje, doszliśmy do wniosku z Marcinem, że trzeba przekształcić troszeczkę formułę. Teraz te wszystkie turnieje, o których Marcin wspominał, są w ramach turniejów Mistrzostw Polski. Będą to turnieje dwugwiazdkowe. My się ogromnie cieszymy, że będą trzy boiska, bo to zdecydowanie ułatwi pracę przede wszystkim tym zainteresowanym osobom, które będą chciały grać. Niejednokrotnie trzeba było zwężać ramy turniejów po to właśnie, żeby nadrobić jedno boisko. Tutaj jednak mamy ten pełen komfort, który pozwala na to, aby ten turniej nie musiał się w żaden sposób spieszyć, tak to kolokwialnie ujmę, i można było spokojnie nadać temu normalny tor. Oczywiście turnieje, tak jak wspominaliśmy, będą w ramach turniejów Mistrzostw Polski. Finałowe mecze będą w telewizji i to jest też dla nas bardzo duży temat taki, o który dbaliśmy już od długiego okresu czasu. Chcieliśmy, żeby Plaża Open stała się takim turniejem, do którego będą przyjeżdżali najlepsi i z takim też zamiarem przyjechaliśmy tutaj właśnie do Rybnika, aby tych wszystkich zawodników, którzy mają ochotę pograć w turnieju siatkówki plażowej Plaża Open, zaprosić. Oczywiście system rejestracji zgłoszeń par jest dokładnie taki sam jak w zeszłym roku poprzez Związki Piłki Siatkowej Beach PZPS.pl można na ten turniej się zgłosić. Oczywiście system 32 zespołów męskich i 16 żeńskich w turnieju finałowym jest takim systemem, wydaje mi się, optymalnym, w którym my będziemy również uczestniczyć. Natomiast wszystkie osoby, które się zgłoszą, oczywiście bywało w zeszłym roku tak, że musieliśmy w pewnym momencie odciąć możliwość zgłaszania się, bo do naszych turniejów zgłaszało się niejednokrotnie powyżej 70-80 par. A jest to całkiem spora ilość i niestety nie bylibyśmy w stanie tego wszystkiego rozegrać, tak więc w pewnym momencie musieliśmy to uciąć. Mamy nadzieję, że tak się stanie również i tym razem, bo tak jak tutaj przedmówcy powiedzieli na samym początku, jest to miasto sportowe, które ma reprezentantów Polski olimpijczyków, tak więc nie wierzę w to, żeby tutaj system rejestracji zgłoszeń mógł się nie dopełnić w pewnym momencie.
Projekt jest bardzo fajnym przedsięwzięciem. Cieszę się właśnie, że kąpielisko nasze zostało wyremontowane, można tak powiedzieć, że na ten właśnie okres wakacyjny już będzie, bo na pewno tego brakowało w zeszłym roku i będą trzy boiska do plażówki, bo przyda się, wiem, że jest duże zainteresowanie. Cieszę się, że właśnie w moim rodzinnym mieście powstanie super ośrodek, można tak to nazwać, bo nowoczesny basen, kąpielisko z takim właśnie zapleczem. Dodatkowo ten turniej, który tutaj będzie się odbywał, Plaża Open, pokazywał, że w poprzednich latach było bardzo duże zapotrzebowanie, bo turniejów Mistrzostw Polski było coraz mniej, no i praktycznie można powiedzieć, że ta plaża Open wypełniła to w taki sposób, że praktycznie mówi się o tym, że to już jest jak gdyby normalny turniej w kalendarzu Mistrzostw Polski, to jest jeden z turniejów, także bardzo się cieszę, że udało się to dzięki właśnie naszym wspaniałym organizatorom dopiąć i że wygląda to tak jak nie inaczej, bo z tego, co oglądałem w telewizji w zeszłym roku, to naprawdę bardzo fajne zawody. Rozmawiałem właśnie z Grześkiem, który był zadowolony, bardzo mu się podobało i cieszę się, że do Rybnika właśnie zawitają te zawody.